Dzień dobry kochani, witajcie bardzo ciepło i serdecznie. Zapraszam Was na przesłanie, które jest związane z moim snem. Sny, które teraz się pojawiają pomiędzy jedną pełnią a drugą pełnią, pomiędzy nowiem a przechodzeniem przez bramę lwa. Dla Was wszystkich, Wasze wszystkie sny, które macie, mają bardzo duże znaczenie. Więc warto te sny sobie zapisywać, zapamiętywać i wyciągać z nich wnioski, dlatego że teraz otrzymujemy przesłania. Naprawdę sierpień jest ważnym czasem. Były dwa sny. Wewnętrzną zgodę mam na to, żeby podzielić się z Wami jednym snem, który jest przekazem uniwersalnym, oczywiście dla wszystkich tych, którzy tutaj przebywają w mojej przestrzeni i razem tworzymy pewnego rodzaju pole energetyczne. Drugi sen jest konkretnie przekazem indywidualnym, a więc po prostu nie będę o nim mówić. E, bardzo często w moich snach pojawia się głos, który coś mówi, coś podpowiada. To jest głos mężczyzny. <clears throat> Prawdopodobnie opiekun, przewodnik duchowy. I powiedział mi tak: wszystko, co teraz dzieje się w Twoim życiu i w ogóle w Waszym życiu, czyli to też chodziło o pewnego rodzaju kolektyw, tak? Dlatego czuję, że tutaj mogę się tym podzielić. Jest hartowaniem Twojego charakteru, Twojej duszy. Zostajesz poddany lub poddawany pewnego rodzaju testom. Jesteś poddawany tak jakby, słyszę, obróbce. Chodzi tutaj o hartowanie, o stal, o wzmacnianie. I yy, z czym to się, kochani, będzie wiązać? Yy, to się będzie wiązać z pracą. Z pracą yy, szeroko rozumianą to nie tylko chodzi o pracę taką dosłowną, ale to bardziej nawet powiedziałabym, że chodzi o taką pracę nad pewnymi niewygodami, niedoskonałościami, a pewnymi trudnościami.
I tak jak mówiłam ostatnio, jesteśmy wzywani do tego, by podążać w stronę wytrwałości, opanowania i spokoju, ponieważ um, jeżeli nie mamy w sobie tych umiejętności, tych cech, to właśnie dokładnie teraz, w sierpniu, będziemy wywoływani do tak zwanej tablicy. Czyli będą się pojawiać takie sytuacje, które będą wywierać na tobie presję, które będą w pewien sposób wprowadzać chaos. Ja to tak czuję. I tu właśnie warto podejść do tematu bardzo świadomie. Jeżeli um, zaczniesz się odpalać z tego takiego poziomu, co zawsze, z tego poziomu takiego niskiego po prostu, czyli ulegasz swoim słabościom w takich momentach trudnych, nieprzewidywalnych, to y, kółko toczyć się będzie dalej. E, czyli będziesz tak jakby cały czas um, krążyć, błądzić i um, no i pewnie przyjdzie jakiś e, moment, który pozwoli Tobie wyjść z tego błędnego koła, ale może to nie być teraz. A jest y, powiedziane, jest zapowiedź, że właśnie teraz jesteś wzywany do tego, żeby ten egzamin zdać, że już nie musisz iść na poprawkę. I, mm, i było powiedziane, że ten najbliższy czas będzie czasem nowym. Nowym, ale ta nowość pojawia się poprzez odtworzenie starych lekcji życiowych i wyrobienie sobie nowego podejścia. I to jest czas, który daje Tobie możliwość wyjścia z tego miesiąca zahartowanym. Tak jak y, cały czas widzę taki proces obróbki, wiecie? Metal, mam taki obraz po prostu. Metal, który jest poddawany ciepłu, który jest rozgrzewany, a potem jest um, naświetlany jakimś lodowatym promieniem i poprzez właśnie y, zmianę tej temperatury on się staje niezłomny.
I to jest też takie przesłanie dla Was, że za każdym razem, jeżeli Wy będziecie w sierpniu myśleć, że wszystko dzieje się przeciwko Wam, to od razu zaznaczam, że to jest droga donikąd. To jest bardzo błędne myślenie, które y, po prostu wydłuża Wam wejście na właściwą ścieżkę. To jest y, wybieranie drogi, gdzie nie będzie postępu. I jeżeli Ty będziesz stawiać opór pewnym wydarzeniom i nie nauczysz się czytać, um, co jest pod powierzchnią tych różnych sytuacji, to y, sam na swojej drodze życia stawiasz tamy i blokady. I y, teraz chcę powiedzieć bardzo ważną rzecz, że oczywiście to nie jest łatwe. Mm. Natomiast mogą przychodzić do nas różnego rodzaju informacje ze świata zewnętrznego, które mogą nie być miłe dla naszego ucha. Może nam się wydawać, że przecież to już było, historia kołem się znowu toczy i ja już to wiem, ja już to słyszałam, ja już tego doświadczałam. Ja już tak byłam, byłem traktowany na przykład. E, mogą przychodzić różne, różne informacje, które w pewien sposób e, e, tak jakby no, będą Ciebie testować, czy wybierzesz właśnie pójście w stronę mm, paniki albo w stronę uporu, oporu, um, zniechęcenia, widzenia y, siebie w położeniu braku mocy, czy może przyjmiesz, podziękujesz i zastanowisz się, jak dzięki temu możesz wzrosnąć, bo naprawdę sierpień jest czasem wzrostu, bardzo dużego wzrostu. Tylko mm, ja Wam to mówię, żebyście Wy po prostu umieli poprowadzić y, siebie w tych różnych okolicznościach życiowych, bo dla mnie mm, ten rok numerologiczny już się kończy. Ten rok numerologiczny już się kończy. Następuje pewnego rodzaju zamknięcie cyklu. Brama się zamyka powolutku, znaczy jeszcze jest otwarty ten portal, ale już powolutku brama się zamyka. I wrzesień to dziewiątka, zamknięcie już cyklu i rozpoczęcie nowego cyklu, więc bardzo dużo będzie od Ciebie zależeć, co Ty do tego nowego cyklu będziesz przenosić od końca września.
Czy, czy dalej będziesz kontynuować pewnego rodzaju historię, która się Tobie nie podoba? Czy może zaczniesz um, rozpisywać swoją przyszłość na nowo? W taki sposób, w jaki chcesz ją rozpisać. Kochani, jest to przekaz bardzo poważny, dlatego że on dotyczy, yy, dotyczy ogółu, dotyczy kolektywu, dotyczy energii światowej. To jest to, co ja czuję. Yy, oczywiście zrobicie z tym przekazem, co uważacie za słuszne. Ja mogę dzielić się moją świadomością, moimi przekazami i też proponuję Wam właśnie świece intencyjne, yy, przeznaczenie duszy, uzdrawianie rodu, pakiety uzdrawiające, yy, czytanie kronik Akaszy. To wszystko ma bardzo duży sens w tym czasie. Dlatego, że wiecie co, bez zrozumienia nie ma możliwości pójścia dalej. Jeżeli Ty nie rozumiesz, dlaczego spotyka Ciebie to, co Ciebie spotyka, to zawsze będziesz czuć, że nie masz mocy w tej sytuacji. Dziękuję Wam. Życzę słonecznego czasu. Życzę spokoju w sercu, bo to czas uzdrawiania też Waszego serca. Yy, I zapraszam Was na nów we lwie. Właśnie wtedy uwalniamy nasze serca. I takie przesłanie dla Ciebie, to co słyszę teraz, im bardziej chcesz się na coś zamknąć, tym bardziej się na to otwórz. Przytulam do serduszka i pa pa.